Siemanko, ja jestem Kadoenz i witam was w kolejnym odcinku w Zagrajmy Fortnite Battle Royale. W dzisiejszym odcinku lecimy z naparzanką. To coś innego niż w poprzednim e, odcinku, gdzie leciliśmy e, z Battle Royale, więc jeśli film wam się spodoba, to pamiętajcie o łapce w górze oraz subie e, oraz wbijajcie do moich innych social media, żeby no być na bieżąco. No i co, no też ciśniemy do czterystu su- subów. Ja się naprawdę martwię, że dostanę prawa autorskie. Zresztą jeden film mi się przetwarza ten w YouTubie. Na prywatnym, więc później zobaczę. Yy, nawet teraz, póki lecę, to sobie zobaczę. Dobra, na razie nic sobie nie zobaczę, ale no. Yy, zapowiada się ciekawie ten sezon, chociaż tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, nigdy nie było... Dobra, to jest ta tragiczna strzelba, to nie. E, nigdy takiego sezonu nie było. Chociaż coś tam związane było z Gwiezdnymi Wojnami. Może się przestanę powtarzać. O, tą strzelbę bym chciał. To bardzo pasuje do Mandalorianina. A i ogólnie też dziękuję za ponad tysiąc obserwujących na TikToku. Nie sądziłem, że aż tyle będzie was. Na chwilę obecną, gdybym miał być cztery, jest nas no tysiąc pięćdziesiąt dziewięć, więc y, bardzo dziękuję. Dobra, to chyba to koniec z tym zbieraniem. Chociaż jeszcze bym zebrał jedną skrzynkę. Ten sezon to jest w ogóle cała... E, ca wszystko bronie z Gwiezdnych Wojen, więc no ciekawie. O i kolejny ten. E, kolejne expa. Mi się to podoba, jest fajnie. Mała bańko słona, okej. To mi się przyda. Mówię, e, te odcinki będą chyba inaczej stworzone, inaczej zmontowane niż dotychczas. Nie musi być pełn, cały czas pełno akcji. Ale to nie znaczy, że będzie nudno, no. Postaram się, żeby tak nie było. Właśnie kurwa jeden został The Jedi, a o tym nie wiedziałem, że tu jest Jedi, ten miecz.
Do czego wy strzelacie? A, do X-Winga. Dobra. No co? Jest przy was Mandalorianin, no. Chłopie. A to jest ten. Jakaś prawdziwa wojna. Kurwa mać. Żeby tu jeszcze... Super. Czuję się jak w Battlefroncie. Mogę to jakoś tym sterować? Aha, super. No to wyląduj mi tu. Co ty tworzysz, typie? I póki co ja jeszcze w ogóle nie mam żadnego typu ustrzelonego. A już trochę mija. Naucz się, Kadoenz, budować. Przecież taki dobry byłeś kiedyś z Fortnite'a. Tak, w drugim rozdziale byłem kurwa nie do zatrzymania. W sumie nie byłem nie za, do zatrzymania, bo cały czas grałem tylko w Fortnite'a, pamiętam. Ja pierdzielę. Ja w ogóle tych typów nie widzę, nie? Gdzie są ci typy? Mam udawać Deadpoola z ten. Mam grać Deadpoola, żeby coś się działo. W końcu coś się dzieje. Kurwa. Ja się na tych brojach nie znam. No. Co mnie znowu atakuje? Strefa? I chyba nie tylko. Wood. O kurwa. No nie. Dobra, naprzód. Ty trafisz ich? Dobra, oni są... Powie... Dobra. Ktoś tu... O, trafiony!
Asysta, zajebiście. Nie o to mi chodziło. No skąd? S- A ze stu trzydziestu metrów, o cholera. Dobra, chyba zna... wiem, gdzie jest. Gdzie jest ten delikwent. Nie podoba mi się, że to jest tak łatwo zdobyty frag. No cóż mogę poradzić? Coś jednak... Widziałem cię, gnoju! Myślisz, że mnie kuźwa ten nie zauważa cię? Okej. Kurde. Wow. Skąd? Dobra. Ja nie ogarniam, co się dzieje. La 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 la. O! Headshot. Dobra, kolejny. Tam widziałem drugiego, trzeciego. Albo nie. Tak. Skacze rąbaniutki. Zaraz cię zdejmę stamtąd, to będziesz kurwa miał. Chodź tu, kurwa. Chodź tu, kataf- kutafonie. Jak śmiesz mnie kurwa atakować? Ty no kuźwa, trafisz go? Aha. No. Ej, skąd oni się leczą?
Dobra, tamten z drzewa ściągnięty. O kurwa. Co tam się dzieje? Dobra, leży jeden. No co się... Ach. Dobra, leży. O tu co takie było? Dobra, leży. Okej, lecimy z drugą gierką. Tym razem może będzie lepiej. Nie powiem, trochę się naczekałem, yy, jeśli chodzi o wbicie do kolejnej yy, gierki. Trochę się naczekałem. O tu co? Wow! Kurde, mogłem chyba od początku sezonu zacząć grać. To może bym wiedział, co się tu dzieje. W ogóle jak to wygląda z niebem? Niebo pu... Niebo puste i czyste. Kurde. Jak wy... Dobra, nie będę już mówił. Było, minęło. A, szkoda. Mm. Co to w ogóle jest? Ale jebło. Biorę to. Uuu, tego jest więcej. Ja chcę więcej. Dobra. E, daj mi więcej bombek. Daj mi to jeszcze. No i dobra, gitara, można się już napierdalać. Tylko jeszcze... O, widzę tu jeszcze dwie skrzyneczki, może bombki będą? Ej, ale szczerze tak trochę mi dziwnie bez skrzynek od amunicji. Co tu się dzieje? To jest jakiś samochód pancerny? Ta, taki samochód ten. O cholera. No to się nieźle zapowiada.
No i wow. Ja zatańczę z tobą. Ja nie wiem w ogóle, czy ja byłem wyciszony przez chwilę. Mam nadzieję, że nie byłem wyciszony. Abym się wkurzył. Nie no, nie powinien. Kurwa. Dobra, trudno to. Halo, gdzie są przeciwnicy? O wilku mowa! O, dostał. Dostał strzała. O, du, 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 chodź tu. O. No kurwa, jak nie... Z... Mi się wydaje, że oni się kampią. W ogóle wow, sto dwadzieścia pięć ten. Myślałem, że będzie gdzieś sto i to trochę krótko potrwa. A powiem szczerze, że ten odcinek chyba będzie najdłuższy. Dobra, trzeba koleżkę trochę skasować. Coś się zrobiło. Jednak ten film będzie bardziej przemontowany, tak sądzę. No bo z czterdzieści minut to taka przesada, no nie powiem. Uwaga, jebup! Prawie. Czekaj, może tam niespodziankę rzucę. Któryś chyba skolap... skolapsował. Kurde! Okej. Dobra, jest. No, właśnie tu. O, ale to pięknie wybucha.
Dobra, jest. Mam gnoja. A to nasz, dobra. O! No na grubo. Uuu, headshot! Ładnie go ustrzelił. Dobra, ładnie. No, gdzie? Gdzie się chowasz? Dobra, schował się. Dobra, jednego chyba ustrzelono, a drugi gdzieś się schował. Albo został pokonany. Dobra, tam już go ścigają. To zostawiam go. Okej. Aha. Okej. O, zmniejszyło się do... Aha, okej. Okay. <laughs> Na cholerę ja to rzucałem. O, cześć. Ale dostał bombę. O, właśnie tego tu koleżkę szukałem i jest gdzieś tu drugi. No właśnie. Drugi znaleziony. No już po was. No. A, to już będzie koniec. Wow! Ja to klipuję. No. O kurde, co to był za kill? Okej. Słuchajcie. To by, <laughs> to było na tyle. Więc dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.